Uuu, chyba się nagrywa. Cześć. Cześć i czołem. Dobry wieczór. Trening numer trzy, na którym zrobimy dzisiaj ćwiczenie pierwsze. Skręty tułowia w podskokach z uniesionymi rękami przed sobą. Będę pokazywał za chwilę. Drugie ćwiczenie. Leżąc na brzuchu, odrywanie rąk i nóg. To też pokażę. Wszystkie właściwie pokażę. Trzecie ćwiczenie to jest deska bokiem na prawą stronę. Czwarte ćwiczenie deska bokiem na lewą stronę. Piąte ćwiczenie to jest, to jest taka wariacja brzuchów. Leżąc na plecach uginamy jedną nogę, stawiamy na ziemi, drugą trzymamy wyprostowaną przed sobą, podnosimy brzuch, podnosimy klatę, w tym samym momencie zginając wyprostowaną nogę. Zaraz zobaczycie. Szóste ćwiczenie to jest odbicie lustrzane tego poprzedniego. Druga noga dociśnięta do ziemi, ta, która wcześniej była wyprostowana, i analogicznie wyprostowana noga do klaty, zginamy się, wariacja brzucha. Za chwilę to wszystko pokażę, żebyście mogli zobaczyć, jak to ma wszystko wyglądać. Dzisiaj ćwiczenie będzie, ćwiczenia będą troszeczkę inaczej pokazane, będą pokazane z boku. Żona mi podpowiedziała, że e, w sumie jak robię te deski, to każdy może pomyśleć, że, że tak naprawdę cisnę na ugiętych kolanach i za bardzo się nie męczę. Ma trochę racji. Ja sam zawsze jak oglądałem te wszystkie filmiki, to myślałem, że właściwie ten ktoś po drugiej stronie pewnie pociął zajebiście materiał, dwa przycinał kiedy mógł w samych ćwiczeniach i dlatego to wygląda tak wszystko pięknie. Ja sam muszę Wam powiedzieć, to jest trening trzeci, trening pierwszy i drugi kosztuje mnie strasznie dużo energii, kosztował mnie strasznie dużo energii, dlatego że nie spodziewałem się, jak trudne jest robienie ćwiczeń i gadanie w tym samym momencie. Pełen szacun dla wszystkich tych trenerów, fit blogerów i, i innych osób zajmujących się kręceniem tego typu filmików, bo naprawdę jest to mega, mega ciężki temat, żeby ćwiczyć i mówić w tym samym momencie. Ale wracając do dzisiejszego treningu, e, trening będzie w formie tabaty. Będziemy mieli sześć ćwiczeń w sześciu powtórzeniach. Mam nową aplikację, która mi odlicza czas, więc tym razem nie będzie pięć modyfikowanych w sześć, a finalnie siedem powtórzeń, tylko, tylko faktycznie będzie sześć, e, sześć obwodów i, i, i dzisiaj to będzie naprawdę sześć obwodów. E, Cały trening jest wyliczony na około osiemnaście minut, więc teraz słowem wstępu pokażę Wam, o co chodzi w ćwiczeniach, które będziemy robili. Pierwsze to będą skręty tułowia w podskokach, ramiona przed sobą wysunięte. Chodzi o to, żeby Ramiona były oczywiście na tej samej wysokości przed sobą, nie tak, nie tak, tylko na prosto, w miarę na prosto. Jeżeli nie możecie utrzymać, ok, początek każdemu się może zdarzyć. W każdym razie to ćwiczenie chodzi o to, żeby wykonywać z jak najbardziej wysuniętymi poziomo rękami, czyli to jest pierwsze ćwiczenie. Drugie ćwiczenie to będzie odrywanie rąk i nóg leżąc na plecach, czyli, że tak powiem, klasyka. Robimy to powoli, nie spieszymy się, żeby robić to dokładnie. Chodzi o to, żeby bardziej spinać mięśnie, niż kombinować i robić to z jakiegoś totalnego wyrzutu. Trzecie ćwiczenie to będzie deska bokiem na prawą stronę. Robimy wersję troszeczkę prostszą. Rękę układamy w ten sposób, aby była pod kątem prostym. Wychodziła nam z barku. Noga, ta, która jest na górze, jest przełożona przez nogę dolną. Obie leżą na ziemi. Zapieramy się i wyrywamy do deski. Jest to wersja łatwiejsza. Kolejne ćwiczenie na drugą stronę. Z góry przepraszam, jeżeli tutaj będą jakieś małe wtopy, ale lewy bark mam trochę uszkodzony. Noga na górze na ziemię, druga dociśnięta i tak jakbyśmy robili takie nożyce tutaj wzdłuż. Ja też trochę nierówno leżę. Ręka wzdłuż, kąt prosty zachowany i ciśniemy. I ok. To były ćwiczenia trzecie i czwarte. Teraz leżąc na plecach, lewa noga doklejona do podłogi i ugięta, prawa uniesiona. Wygląda to w ten sposób. Ćwiczenie jest banalnie proste, bo jest to wariacja tak naprawdę zwykłych brzuchów. Noga uniesiona, pięta ściągnięta do siebie, ręce uniesione. Staramy się doklejać lędźwie, żeby były jak najbliżej ziemi. Jeżeli Wam się to nie udaje, jeżeli tak musicie trzymać nogę bądź tak, to znajdźcie sobie miejsce, w którym te lędźwie są po prostu najbardziej doklejone. I robimy ćwiczenie, które wygląda W ten sposób. Kolejne ćwiczenie. Analogicznie mamy doklejoną teraz drugą nogę. Lewa jest w tym przypadku uniesiona. Doklejamy, ściągamy piętę, lędźwie doklejone, ręce przed siebie i ciągniemy. I ciągniemy. Nie robimy tego szybko, chodzi o to, żeby pracował nam brzuch, żeby pracowały wszystkie mięśnie i nie było to robione dynamicznie z tak zwanego wyrwania i pędem naszego ciała, tylko faktycznie, żeby, żeby te mięśnie popracowały. Więc słuchajcie, myślę, że możemy startować. Ja sobie jeszcze zrobię tylko zdjęcie treningu. Ok. No i dobra. Zaczynamy nasz trening. Zaczynamy nasz trening. Tabatowo dwadzieścia sekund ćwiczeń, dziesięć odpoczynku. Po każdej skończonej serii dziesięć na tak zwane przygotowanie, czyli po skończonej serii mamy dwadzieścia sekund odpoczynku i możemy właściwie startować. Przygotowanie. cztery, trzy, dwa, jeden i jedziemy. dziesięć sekund odpoczynku. Za sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Jedziemy. I powoli, ale dokładnie. O, przerwa. Dobra. Teraz lecimy deską bokiem w prawo. Za trzy, dwa i jeden. I jazda.
To nie będzie lekki trening. Brzuch napięty. trzy, dwa, jeden. Super. Dobra. I na lewą stronę. I trzy, dwa, jeden. I jazda. Lewa strona u mnie słabo. No to przez bark. O, brzuch napięty. pięć, cztery, trzy, dwa i jeden. Ok. dziesięć sekund odpoczynku. No i co? Za pięć sekund startujemy. Prawa do ziemi, lewa wyprostowana. I jedziemy. Doklejamy lędźwie. Robimy dokładnie. Brzuch spięty. Wydech. Wdech. Wydech. Na drugą stronę. Lewa ugięta, prawa wyprostowana, stopa ściągnięta i jedziemy. No i super. Pierwsza seria za nami i przygotowujemy się i startujemy znowu ze skrętami. I jedziemy. Mam nadzieję tylko, że nie pobudzę młodego. dziesięć sekund przerwy. Zjeżdżamy do ziemi na brzuch i odrywamy ręce i nogi i powolutku. O, dokładnie. Dokładnie. O, powoli. Spinamy brzuch na końcu. O, o, super. Dobra. Jedziemy z deską na prawą stronę. Czak. trzy, dwa, jeden, start.
Tylko dwadzieścia sekund. A jest jakby pół godziny. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem. Okej. Czad. Przerwa dziesięć sekund. I jedziemy na drugą stronę. I lecimy. Okej. Super. Teraz noga doklejona. Zaczniemy sobie od lewej. Prawa wyprostowana. I jazda. Pięta ściągnięta. Wdech. Wydech. Wdech. Wydech. Doklejone lędźwie. Wydech. Dobra. dziesięć sekund przerwy. Doklejamy prawą. Lewa wyprostowana. Stopa ściągnięta do nas. trzy, dwa, jeden. I lecimy. Już nie jest tak łatwo. Brzuch ściągnięty. Znaczy napięty. Czad. Pierwsza seria. Druga seria za nami właściwie. Lecimy skręty tułowia. O kurde. Kładziemy się na brzuchu. I powoli, dokładnie. I spięcie. I spięcie. I spięcie. O. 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 Przerwa. Teraz będzie chyba deska. Ależ, ależ to jest bolesne. I jazda. Jedziemy z dechą.
Tutaj przeskoczyć. Ok. I na lewą stronę. Trzy, dwa, jeden i start. Ok. Napięte. Ok. Przerwa. I jedziemy na plecy. Lewa noga doklejona, prawa wyprostowana. I ściągamy. Hop. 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 I zamieniamy nogi. Prawa do ziemi, lewa wyprostowana. I za cztery, trzy, dwa, jeden. Hop. Hop. Okej. I mamy przerwę. Pięć, cztery, trzy, dwa i jedziemy. I okej. Kładziemy się na ziemi, na brzuchu. Jedziemy powolutku. Ręce, nogi. I hop. I za osiem sekund deska na prawą Stronę. I jazda. Hop. O. Ależ to boli. Okej. I na lewą stronę. Dramat. Hop. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Czas. Lewa noga doklejona do ziemi, prawa wysunięta, leżymy na plecach i robimy brzuchy. Hop. Hop. Lędźwie doklejone. Hop. Hop. I hop. I jeszcze jeden. I weszło. Super. Zamieniamy nogi. Lewa uniesiona, prawa doklejona do ziemi. I startujemy. O. Lędźwie doklejone. O. Czuć, która strona jest słabsza od razu. O. I git. Przerwa. siedem, sześć, pięć. Jedziemy z obrotami. Ręce wysoko. I koniec. O kurde. Kładziemy się na brzuchu. I ręce, nogi. I spinamy. Spinamy brzuch.
O. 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 Deska na prawą stronę. Cztery, trzy, dwa i jeden. I jazda. Już prawie koniec deski. Okej. Lewa strona. Trzy, dwa, jeden i start. I prawie koniec deski. Cztery, trzy, dwa i jeden. Wow. Nie sądziłem, jak układałem ten trening, że będzie aż tak ciężko. Lewa doklejona do ziemi, prawa wyprostowana. Jedziemy. Hop. Hop. Lędźwie doklejone. Hop. I hop. Hop. Super. Zmiana nóg. Prawa doklejona, lewa wyprostowana. I zaczynamy za chwilę. Trzy, dwa, jeden. Jazda. O. Pięta ściągnięta. O. Lędźwie doklejone. Jak nie są doklejone, to jest łatwiej. Ale też nie jest poprawnie. Tak nie o to chodzi. Chcemy, żeby było trudniej. Zaczynamy ostatnią, szóstą serię. I skręty tułowia. Na glebę. Brzuch, ręce, nogi. Podnosimy. Już jazda. O. O. Jazda.
Jeszcze trochę. Myślałem, że się nigdy nie skończy. Deska. Ostatnia prawa deska w tym treningu. I jazda. Hop. Plecy proste. Brzuch napięty. Wiem, że jest ciężko. Ciężej jest nawet mówić, jak się robi to ćwiczenie. Ale już, już niedużo. Okej. Druga strona. Trzy, dwa, jeden i ja. Hop. Moi drodzy, już prawie koniec. Lewa do ziemi, prawa wyprostowana. I jedziemy. Hop. Hop. Ledwie doklejone. Hop. Ledwie doklejone. Hop. Zgadnijcie, gdzie wy wylecie. Doklejone. Zmiana nogi. Lewa do góry, prawa do ziemi. I jedziemy. Hop. Hop. Oj, jest ciężko. I ostatni. O. Jak to mówi mój młody, brawo, super. Udało nam się skończyć osiemnaście minut treningu. Mam nadzieję, że byliście ze mną od samego początku do samego końca. Nie zapomnijcie po tym treningu trochę się rozciągnąć. Było dużo ćwiczeń mobilizujących brzuch, spinających brzuch, więc warto ten brzuch rozciągnąć. Metody są najróżniejsze. Jedni kładą się w takim oto żółwiu i wyciągają po prostu te ręce jak najdalej. To jest jedna z metod. Ja preferuję zawsze, preferowałem metodę rozciągania w ten sposób.
Natomiast nie jest ona najlepsza dla wszystkich tych, którzy mają problem z lędźwiową partią kręgosłupa. Także jak chcecie, opcja numer dwa taka, opcja numer jeden taka. Co Wam w duszy gra. Trening wcale nie był lekki, chociaż taki się zapowiadał w moich myślach i na kartce. Ale jak widać, wszystko jest możliwe. To jest mój trzeci trening po przerwie. Myślę, że prawie rocznej. A jednak się da. Więc efekty będą na pewno znakomite. Życzę tego sobie i Wam. Dzięki i do zobaczenia w wtorek, środa, czwartek chyba na to wychodzi. Kiedy zobaczycie ten trening, ja będę kibicował naszym na Stadionie Narodowym. Więc do zobaczenia.